15 trudnych pytań z serii Co wolisz. Dawaj mnie te ciężkie, trudne pytania z serii Co wolisz. Zamieniam się w słuch. 15 trudnych pytań z serii Co wolisz. Co wolisz? Mieć plastikowe włosy, mieć brudne włosy przez całe życie. Nie. Jak można mieć... Jak plastikowe włosy? To wolę mieć plastikowe. Przynajmniej nie będą jebać, nie będę tego czuł. To wolę mieć plastikowe. No i zajebiście. Co wolisz? Spędzić noc z tarantulą, musisz zjeść kota. No, w sensie, jak noc z tarantulą? No to jemy kota. Nie no, nie, Vivi, sorry, sorry, Vivi, ej! Vivi? Przepraszam. Nie no, no to noc z tarantulą. Raczej mi nic nie zrobi, nie wiem. No nic mi nie zrobi takiego, no nie będę spał ani nic. Ona se będzie na jednym końcu pomieszczenia, a ja po prostu na drugim. Sorry, Vivi, Vivi, sorry. Spędźmy noc. Co wolisz? Zapomnieć alfabetu, nie móc już jebać. No. Nie będę pamiętał alfabetu. Ale będę dalej potrafił do was mówić. Po prostu nie będę znał alfabetu. Co wolisz? Obrażać każdego wokół, nigdy już nie zobaczyć istoty ludzkiej, tylko kosmitów? Sorry ludzie. Jebać ludzi. Jebać. Jebać. Co? Dlaczego? Już nigdy nie zobaczyć. O nie, sorry, Alicja. Alicja, przepraszam, jeśli to oglądasz, to przepraszam. A ja nie chciałem. Ale z kosmitami bym se... Dogadałbym się z kosmitami. Nie lubię obrażać. Ja nie lubię obrażać, nie lubię się kłócić. Ja lubię, wiecie, być sobie w swojej takiej banieczce. Gadam sobie z wami, jest fajnie, jest chill. Zero toksyczności. Cała toksyczność to wydupiać. No dobra, no nie jestem w większości, no trudno, nie? Przepraszam, Alicja, Alicja, przepraszam. Co wolisz? Pocałować ropuchę? Pocałować najlepszego przyjaciela. Idziemy w ślinę z Melvinem. Co wolisz? Być nawiedzanym przez duchy, nigdy już nie zobaczyć swoich przyjaciół. Jebać cię, Melvin. No ja nie będę, kurwa, z duchami się tutaj bawił. Co wolisz? Wyglądać zawsze na zaskoczonego, nigdy już się nie uśmiechnąć? No to zawsze będę zaskoczony. Co wolisz? Nigdy już nie brać prysznica, żyć nago? Kurwa, nie wiem, ale chyba już nigdy... Albo dobra. Walić wszystko. Ja lubię prysznic, ja lubię sobie posiedzieć pod prysznicem, lubię ładnie pachnieć, lubię, no nie wiem, nie być, no kurwa, nigdy nie, ale w sumie mógłbym się umyć. To cofam to, bo mógłbym chyba nigdy nie brać prysznica, ale mógłbym się w wannie normalnie umyć, nie? Mógłbym się umyć, po prostu bez prysznica. Ale ja lubię pod prysznicem, wiecie, sobie pośpiewać, porobić.
Nie wiem, no. No lubię se pośpiewać pod prysznicem, no co wam mam. Ale można się myć i tak, mimo wszystko normalnie, możesz do kranu śpiewać. No niby mogę, albo w wannie, ale to nie to samo, co pod prysznicem. Co wolisz, zawsze mówić śpiewając, stać się niemową? No to, kurwa, no przypał by był. Przypał by był. No to mówimy śpiewając, moi drodzy, przez cały czas. To by było cringe'owe, ale już wolę to niż nic nie mówić. No jakbym prowadził live'iki. Co wolisz? Musieć słuchać tylko Britney Spears, ogłuchnąć. Ale w sensie, ja nie pamiętam, żebym... Ja nie pamiętam żadnej piosenki. To ja nie wiem. Ogłuchnąć. Ale ja nie chcę głuchnąć. Ale w sensie, że tylko muzykę? Ja nie rozumiem tego pytania. Ale czy innych będę słyszał? No to tylko ją. Ale wtedy też będę mógł słyszeć inne głosy, a tylko chodzi o to chyba, że muzykę tylko jej. No dobra. No to wolę to niż całkowicie ogłuchnąć. Nie rozumiem. Co wolisz? Nie umieć liczyć, nie umieć pisać. O kurwa. Dobra, to szczerze? To nie wiem. Chyba nie umieć pisać. To ktoś za mnie będzie to robił. Na przykład Alicja czy coś. Bo jeśli chodzi o na przykład liczenie, to ktoś może mnie... Ale kurwa pisaniem też może ktoś mnie oszukać. Nie wiem, to głupie pytanie, bo i tu, i tu liczyć kalkulator. No niby tak, nie umieć liczyć, to kalkulator. No bo wiecie, jak piszesz maile jakieś różne i tak dalej. No nie, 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 dobra, to nie umieć liczyć. Co wolisz? Stać się sławną osobą, mieszkać na bezludnej wyspie. Ja kiedyś zawsze chciałem mieszkać na bezludnej wyspie. Nie wiem, ja nigdy nie chciałem być sławny. Ja też nie sądzę, żebym był. I ja jadę na bezludną, ale w sumie z Alicją. I Melwina zabiorę. No i zajebiście, będę kokosy jadł. Tylko że ja kokosów kurwa nie lubię, nie? Serio, ja chciałem, ale jesteś... Ja zawsze chciałem pojechać se na bezludną wyspę, nie? Naprawdę. No i chuj, nie? 14 tylko procent osób tak ma. Ale ja kokosów nie lubię, to jest problem. Ostatnio, serio, tak się napaliłem, to było parę miesięcy temu, napaliłem się, bo zawsze chciałem kokosy spróbować. I chciałem, że na bezludnej wyspie bym sobie poradził, zajebiście by było. I kupiłem kurwa kokosa, nie? Rozłupałem go i był tak kurwa paskudny, był tak ohydny, że wyjebałem go później do kosza. I tak się skończyła moja przygoda z kokosem. Co wolisz? Mieć zabójcze ciało, ale być głupim, być brzydkim. Wolę być głupim, ale bardzo inteligentnym oczywiście. Naprawdę tylko 60% osób. No dobra. Co wolisz? Czuć chłód do końca życia? Nosić zawsze za małe ubrania? Wolę już za małe ubrania. Naprawdę, wyjebane w ludzi. Naprawdę? 22%? Nie wiem, ja nie chcę czuć chłodu. Co wolisz? Jeść codzienne ostre jedzenie, pić tylko wodę? No pić tylko wodę. W takim razie. Nie, nie, nie. Ja i ostre, ja mam bardzo słabą tolerancję na ostre rzeczy. Więcej pytań znajdziesz w nowej aplikacji. Nie. Czyli tak to było.